Artificial
Apple Intelligent. Apple Intelligent.
Czyli najważniejsza część czerwcowej konferencji WWDC. Tam, gdzie wszystkie nowe wersje OS na sprzęt Apple zajęły blisko godzinkę, tak druga godzina była skupiona głównie na sztucznej inteligencji od Apple. I mimo iż temat wzbudził nasze zainteresowanie, tak mam też wrażenie, że aktualnie pozostawił więcej pytań niż odpowiedzi. Dlaczego tak uważam jak setki tysięcy innych osób? Pozwólcie, że wytłumaczę. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale NieAntyFan, w trzecim i ostatnim materiale, który będzie nawiązywać trochę do konferencji WWDC, która odbyła się 10 czerwca 2024 roku. Ja wiem, że minęło parę dni, ale musiałem sobie to wszystko na spokojnie przyswoić, przeanalizować, przetworzyć, przetrawić i mam wrażenie, że 5 dni wystarczyło mi, aby móc przygotować taki ostatni materiał na temat Apple Intelligence. Dzisiejszy materiał postanowiłem, że podzielę na 4-5 części, zatem jeżeli kogoś dana część nie interesuje, wystarczy przesunąć się po timeline, ale uważam, żeby tak składnie móc wywnioskować, co mam do przekazania podczas dzisiejszego materiału. Najlepiej by było, gdybyście obejrzeli cały ten materiał, ale oczywiście wszystko jak zawsze pozostawiam Wam. Pierwszy temat, który nasuwa się na myśl po konferencji WWDC, to szeroko pojęty temat Apple Intelligence i to, co ma nam do zaoferowania już na jesieni bieżącego roku. Nadchodząca duża zmiana w systemach od Apple jest na tyle istotna, że nie tylko Apple nie jest jeszcze gotowe, aby dać nam ją spróbować, a jeżeli nawet będziesz miał już możliwość sprawdzenia tego, co oferuje, będziesz należał do mocno zawężonego grona odbiorców, ale o tym opowiemy za chwilę. Zatem co Apple Intelligence w teorii, bo na ten moment tylko i wyłącznie w teorii, ma nam do zaoferowania? Inteligentne narzędzia do pisania, priorytetowe powiadomienia, podsumowanie długich treści, przechwycanie i transkrypcja rozmowy telefonicznej, inteligentne odpowiedzi, edycja obrazów oraz zdjęć, Genmoji, czyli generowanie nie tylko obrazów, ale i plików wideo, zupełnie przeprojektowana Siri czy czynne zintegrowanie z czatem GPT. Na papierze wygląda to naprawdę świetnie, natomiast patrząc głębiej, osobiście nie zauważyłem ani jednej funkcji, która mogłaby zaważyć na tym, że inteligencja od Apple ma różnić się czymkolwiek względem tego, co dotychczas oferowało nam Google w swoich smartfonach, Microsoft, który rzecz jasna jest głównym udziałowcem OpenAI, czyli czatu GPT, czy chociażby Galaxy AI. Na ten moment w teorii Apple Intelligence ma w głównej mierze rozpocząć konkurowanie z tym, co od paru lat zapoczątkowało Google, Microsoft oraz Galaxy ze swoim Galaxy AI.
Hike is scheduled for 9 a.m. to 11 a.m. on June 11th.
You can create an image of them surrounded by cake. For example, your iPhone can prioritize your notifications.
I żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja absolutnie w tym miejscu nie chcę krytykować i negować Apple'a. Wręcz trzymam kciuki, żeby im się to udało, ponieważ wiadomo, im większa konkurencja na rynku, tym lepiej dla nas, tym bardziej firmy będą się zabijać, walczyć o to, o naszą uwagę, o nasze zainteresowanie, żeby to właśnie z ich funkcji skorzystać, a nie konkurencji. Ale w tym miejscu, przechodząc do tytułu zawartego w dzisiejszym materiale, czy część klientów może czuć się oszukana? Po pierwsze, z tego co widać na konferencji oraz aktualnie na stronie Apple, nie ma nic ponad to, co znamy w zwykłym AI nie od Apple. Druga rzecz, która daje trochę wątpliwości, to sam fakt, że beta Apple Intelligence ma się rozpocząć jesienią. I co ważne, na ten moment nie będziemy mieli możliwości osobiście sprawdzenia nawet niektórych funkcji, ponieważ te są na ten moment w pierwszej becie iOS niedostępne. Czekamy na bety jesienne, które, no właśnie, mają pojawić się tylko i wyłącznie na iPhone 15 Pro i 15 Pro Max oraz wszystkich urządzeniach. Mam na myśli iPady oraz MacBooki z procesorami minimum Apple M1. I z racji tego, że za bardzo nie siedzę w sztucznej inteligencji, zacząłem się trochę tym interesować. Dlaczego Apple chciało się skupić tylko i wyłącznie na tych urządzeniach? I czy chociażby użytkownicy takiego iPhone'a 14 Pro, iPhone'a 15, które nie ukrywajmy, są nadal świeżymi i bardzo dobrymi telefonami, żadnych z tych funkcji nie dostaną. Nie mówimy tutaj o okrojonej wersji Apple Intelligence, a kompletnym olaniu tych urządzeń. I tak jak mówiłem w podsumowaniu, tak jak M1 staram się jeszcze zrozumieć, bo architektura ARM od Apple'a mocno odbiega od tej Intelowej, ale duża część z Was, osób, które siedzą nie tylko w temacie czatu GPT, ale ogólnie sztucznej inteligencji, zwróciła uwagę, że do maszynowego uczenia potrzebne jest te minimum 8 GB RAM. I zauważmy proszę, że w przypadku M1 wszystkie urządzenia, z tego co kojarzę, działające na powyżej M1 i wraz z M1 posiadają 8 GB RAM, tak w przypadku iPhone'ów tylko i wyłącznie iPhony 15 Pro i 15 Pro Max posiadają 8 GB RAM. Ja nie ukrywam, że jestem trochę poirytowany tą sytuacją, więc też sypnąłem posta na Twitterze, informując, że moim zdaniem to nie jest wina klientów i mam wrażenie, z subiektywnego punktu widzenia, że część klientów może czuć się oszukana. Czy to wina klienta, że po prostu chciał zaoszczędzić te paręset złotych i wybrał iPhone'a 15 zamiast 15 Pro, albo po prostu nie wymienia smartfona co roku, kupił iPhone'a 13 Pro albo 14 Pro i cóż, z racji tego, że ich flagowe modele dotychczas nie posiadały 8 GB RAM, ograniczając się do 4-6, nie będą wspierane tymi funkcjami. I moim zdaniem nie jest to do końca ok, bo to firma z Cupertino szukała oszczędności na głupim ramie, gdzie w tamtych czasach smartfony z Androidem posiadały już 12, 16, a nawet 24 GB RAM. I ja rozumiem, optymalizacja optymalizacją, iOS mógł działać na 4 bądź 6 GB RAM, ale to chyba raczej nie powinno zmieniać faktu, że firma patrzy przyszłościowo i perspektywicznie na to, co się wydarzy za rok, dwa czy trzy. I myślę, że byli świadomi, że prędzej czy później to OpenAI łamane na Apple Intelligence zostanie zaimplementowane, a jak zresztą część moich widzów zauważyło, te 8 GB RAM okazuje się minimum. Kolejny temat, który w jakimś tam stopniu wzbudza kontrowersje, no bo nie oszukujmy się, ChatGPT jest w stanie bez problemu obsługiwać wiele języków, w tym również język polski. Apple Intelligence będzie tylko i wyłącznie w pierwszej fazie działać w pełni w języku angielskim. Oczywiście Apple jasno dało znać, że w kolejnych latach pojawią się nowe wersje, ale patrząc poprzez pryzmat ostatnich 13 lat, czy nastawiałbym się na język polski i wreszcie upragnioną przez Polaków Siri W języku polskim? Cóż, wolę się pozytywnie zaskoczyć niż rozczarować. Następny temat, który szybko chciałbym poruszyć, to temat prywatności. Firma z Cupertino od lat słynie z tego, że nie wysyła danych do chmury, wszystko trzymając na naszych urządzeniach, dając nam jakąś tam namiastkę naszego bezpieczeństwa. Ale z drugiej strony, podczas integracji z OpenAI łamane na czatem GPT, to wysyłanie do OpenAI, zapytanie i dostawanie informacji zwrotnej jest konieczne, aby przetwarzać te dane pomiędzy naszym smartfonem a OpenAI.
While protecting your privacy. These models run on servers we've especially created using Apple Silicon. These Apple Silicon servers offer the privacy and security of your iPhone from the silicon on up.
I po obejrzeniu rozmowy MKBHD wraz z Timem Cookiem mam pewne nie tyle wątpliwości, co nie wszystko jest dla mnie do końca zrozumiałe. Temat tyczył się prywatnej chmury obliczeniowej.
Interestingly, this is a little bit different now. With a lot of these larger models, more complex requests, you actually do have to go off the device. So you've developed, I want to get the name right, private cloud compute.
Private cloud compute.
Krótko mówiąc, według tego, co zrozumiałem podczas rozmowy Marquesa oraz Tima Cooka, mam albo pozostanie na swoim urządzeniu, albo korzystanie z prywatnej chmury.
Well, there's private cloud compute, and then there's the arrangement with OpenAI. These two things are different.
Okay.
No i sami będziemy mieli możliwość zadecydowania. Decydujemy się na wysyłanie naszych danych do OpenAI, czy też nie.
But you'll make a conscious decision to do that every time.
Every time. So you can guarantee that there will never be any data sent to OpenAI without your explicit user granted permission.
That's right. That's right. You decide.
Moim zdaniem bardzo fajne rozwiązanie, natomiast mam wrażenie, że Tim bardzo mało na ten temat się wypowiedział.
We believe that we've done it in such a way that it's as safe and secure and private in the private cloud compute as the device.
No i myślę, że dopiero te wersje jesienne, kiedy osoby mocno zaangażowane w sztuczną inteligencję zaczną badać za sprawą bety Apple Intelligence, wówczas będziemy mieli większy ogląd na całą sytuację. Tak czy siak, ja jak powiedziałem na początku trzymam kciuki, bo wiadomo, im więcej rozwiązań i większa konkurencja na rynku, tym lepiej dla nas, ponieważ no, firmy w jakimś tam stopniu będą angażować się w zdobycie naszego zainteresowania. Wszystko to, tak jak powiedziałem na początku dzisiejszego materiału, daje więcej pytań niż odpowiedzi. Apple Intelligence to na ten moment spora niewiadoma oraz fakt, że Apple dopiero uczy się tego, co Google, Microsoft czy Samsung szlifują od lat. I jeszcze raz to powtórzę, żebyśmy się dobrze zrozumieli. To nie hejt, to nie atak, a stwierdzenie faktu, z którego mogą wynikać moje subiektywne obawy. Na ten moment jak najbardziej trzymam kciuki, choć zaznaczam, że myślę, że pod wieloma względami, względem użytkowników iPhone'ów 13 nawet Pro, 13, 14, 14 Pro czy zeszłorocznych 15 Apple nie do końca zachowało się fair i mam wrażenie, to jest rzecz jasna tylko i wyłącznie moje subiektywne odczucie, część klientów, która kupiła w zeszłym roku przed premierą chociażby iPhone'a 15 Pro, iPhone 14 Pro, bo były w niższych cenach, czy chociażby po prostu troszkę tańsze iPhone 15, może czuć się oszukana. Wszystko to za sprawą szukania tych oszczędności na głupim ramie, zaledwie tych 2 GB RAM względem modeli Droższych, aby te 8 GB było. A co wy, moi drodzy, myślicie na temat Apple Intelligence? Czy zda to rezultat? Czy będzie to kolejna faza, w której Apple będzie w stanie spopularyzować coś, co od paru lat jest już na rynku? Sekcja komentarzy należy do Was. Ja ze swojej strony dziękuję Wam serdecznie z całego serducha za obejrzenie materiału do końca. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Jeżeli cenisz sobie choć tam troszeczkę jeszcze tą moją robotę, to pozostaw subskrypcję na kanale. My widzimy się w przyszłym tygodniu. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. Znowu strzela. See ya!